Przepraszam. Jesteś już bezpieczna.
Mój syn. Wybacz mi, Lenny. Moje pieniądze.
Twoje pieniądze?
No już. Chodźmy. Po wszystkim.
Drogi czterdzieści siedem. Jeśli czytasz ten list, najpewniej jestem martwa. Zastrzeliłeś mnie jako zdrajczynię, a Travis wygrał. Nie pozwól mu dostać też dziewczyny. Oddział Travisa wykonuje eksperymenty genetyczne bez wiedzy agencji. Wiktoria jest ukoronowaniem ich poczynań. Daj jej wybór, którego nigdy nie miałeś. Chroń Wiktorię i zabij Benjamina Travisa.
<sighs> Witam was wszystkich gorącą paszczą, gorącą hajną.
Powodzenia, czterdzieści siedem.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w ostatniej misji,
Cywile zostali wyprowadzeni z domów. Całe miejsce należy do nas.
Travis? To bezpieczna linia?
w ostatniej misji Hitman Absolution.
Zlokalizowaliśmy rodzinny grób Burnwoodów.
Doskonale. Kontynuować ekshumację.
To jest ta epilog, czyli misja, ostatnia misja, ta, ta
Szczerze, nie wiem, co spodziewasz się znaleźć. Nasze śledztwo było gruntowne. Diana Burnwood zmarła tamtego dnia. Mamy raport policyjny i z autopsji. Sam czterdzieści siedem potwierdził zabójstwo.
Hej, mamy tu problem.
piękna misja,
Zbyt wiele razy czterdzieści siedem.
ale
Nie, nie kupuję.
pięknej serii, ponieważ ja to mówiłem w ostatnim odcinku, lecz no jak mówiłem, nie nagrałem dźwięku i nie powtórzę tego tak pięknie.
Wybuch własną śmierć. Pieprzyła cię ułamków sekundy.
Ale nie wiem, wiele ludzi uważa, że nie, wiele ludzi nie lubi Hitmana. Jestem innego zdania, gdyż dla mnie Hitman jest naprawdę bardzo fajną grą. Bardzo lubię serię. Po prostu zakochałem się w Hitmanie, w Hitmanie <coughs> Blood Money.
Uważajcie!
Money, Money. Um, no, a Absolution to jest piękne zwieńczenie tej serii. Mam nadzieję, że nie ostatnie, ale wydaje mi się, że to już jest koniec całej tej trylogii pana czterdzieści siedem. Piękne, naprawdę uwielbiałem, uwielbiam tą grę.
Hitman Blood Money miało to coś, co, co pozwalało się w nim zakochać. Dlatego kupiłem Hitmana Krwawa Forsę, gdyż wiedziałem, że to będzie piękna gra pięknej serii. Gdyż każda se-, każda, każda część Hitmana nosiła ze sobą piękne wspomnienia, której, które mało jaka gra doświadcza. No i takie wspomnienia właśnie dla mnie doświadczył Hitman, yy, Krwawa Forsa, a później właśnie teraz Rozgrzeszenie. Gdyż to jest piękne zakończenie, emocjonujące starcie z, yy, z agencją, gdy ich po prostu zdradzamy. Zdradzamy, a potem zabijamy. No, lecz oni pierwsi zaczęli, więc jakby działamy w dobrej ochronie. Albo coś ten deseń może. No, ale skończyłem, że mało osób lubi tą grę. Nie wiem dlaczego, gdyż yy, szczerze mówiąc nawet ta seria, seria Hitman Absolution jest najmniej oglądaną serią w, na moim kanale, no ale cóż, trudno. Nagrywam to dla przyjemności, gdyż po prostu chciałam coś innego niż tylko ciągle Minecrafta. Minecraft mi się znudził, a, a wykorzystując to, że naprawdę uwielbiałem Hitmana, postanowiłem, że nakręcę Hitmana. Następną grą chcę, żeby to był Dishonored. Najprawdopodobniej to będzie Dishonored lub yy, Dead Space trzy. No ale ja myślę, że to będzie Dishonored. Więc takiego Dishonoreda nakręcę. I założę się, że to nie będzie taka piękna gra dla mnie jak, jak Hitman Krwawa Forsa. Naprawdę, a raczej Absolution. Ja uważam tą grę za bardzo dobrą doświadczenie wśród gatunków gier i um, no i naprawdę lubię to. A zakończenie, tu jest też dużo,
Podejrzewają, że skłamaliśmy w kwestii operacji w Hope. Kiedy usłyszą, że podjąłeś takie środki, żeby zamknąć cmentarz, zaczną domagać się odpowiedzi.
tu jest też dużo nawiązania do poprzedniej części Hitmana.
Prawdziwy powód buntu Burnwood. Twój drobny projekt naukowy. Wszystko mogło zostać ujawnione.
Um,
Nie wpadnę dlatego, że masz obsesję na punkcie martwej kobiety.
Kierownictwo uwierzy w to, w co ja im każę wierzyć. Chciałaś grać w wyższej lidze? Oto twoja szansa. Zrób to dobrze. Albo zacznij pisać własne epitafium.
No i tak. Jeszcze tam zacząłem przesłuchiwać i myśleć. No i zakończenie Hitmana e, Absolution jest bardzo podobne dla, według mnie do tego z Krwawej Forsy. Czy tam? Okej, teraz spokojnie się tam doczołgam. Czyli spokojnie tam dojdę do wyjścia. Gdyż tutaj trzeba było tylko zabić Lizę, tą pomocnicę y, Travisa. Okej, udało nam się otworzyć zamek bezpiecznie i uciekliśmy. Te ostatnie misje jakoś tak spokojnie mi wychodzą. I ostatni moment, czyli wyeliminowanie Praetorian.
Travis do Pretorianów. Mamy alarm.
Praetorian.
Zacieśnić szyki i strzelać do każdego, kto się zbliży. Jeśli naprawdę jesteście najlepsi, czas to udowodnić.
No więc tak. O, ogólnie zwieńczenie o Pretorianach. To są to jakby ba, y, ultra jakby jednostka do zwalczania szkodników takich jak ja. No więc oni mają za zadanie mnie wyeliminować tutaj. Ale wcale nie tak łatwo to jest, bo y, naprawdę trudno jest ich wyeliminować. Są naprawdę trudni. I tutaj jakoś postaram tego tutaj zabiłem. Pana, pana, pana. A zwłaszcza to utrudnia to fakt, że, że oni mają takie laserki zdalnie wybuchowe. Kurde. Ja pitole, widzieliście to? Jednym celnym, celnym strzałem potrafią wyeliminować przeciwnika. To dobra. Więc tak.
Travis do Pretorianów. Mamy alarm. Zacieśnić szyki i strzelać do każdego, kto się zbliży. Jeśli naprawdę jesteście najlepsi, czas to udowodnić.
Kurka, nie trafiłem go. Czyli trafiłem, ale nie zabiłem. Więc zaalarmowałem dziadów. Ktoś był? Nie wiem. Dobra, naprawdę trudno jest ich wyeliminować. Naprawdę. Bardzo, dlatego muszę się postarać. Kurka. Jest. O, piękny headshot. Takie headshoty na tych kosmitach są warte uwagi. O, kolejny pięknie. Wykorzystałam czas, w jakim się poruszał. Jestem ninją. Ale dobra, na poważnie są grą, bo ta gra to opowiada o teraz, że naprawdę nasz Hitman zdobył uczucia, jakich nie doznał w poprzednich częściach, bo był bezlitosnym krwiożerczą. Pięknie! Zabiłem yy, wszystkich panów.
O, no i teraz jest wyzwanie, gdyż, gdyż właśnie trzeba omijać takie bombki durne! I od nowa wszystko przechodzić. Ja pierdzielę, ta gra jest jakaś porąbana.
Mamy alarm. Zacieśnić szyki i strzelać do każdego, kto się zbliży.
Ja pitole.
Jeśli naprawdę jesteście najlepsi, czas to udowodnić.
Seków. Ja pitole, muszę na nowo ich... Dobra, jeden padł. Ja w... Chryste! Ta gra nie jest trzeźwa.
Travis do pretorianów.
Przynajmniej ta część. To jest najtrudniejsza część w całej grze chyba.
Strzelać do każdego, kto się zbliży.
Naprawdę, to jest...
Jeśli naprawdę jesteście najlepsi, czas to udowodnić.
Dawno nie widziałem. Okej. Trochę się wycofam. Czekam na odpowiedni moment. Okej. Ostatni został tam. Gdzieś jest? Gdzie jest pan brzydki? Oni są dla mnie trochę takimi kosmitami, gdyż mam takie... Dziwnie wyglądają i w ogóle są, mają zdolności. Ale to są pretorianie, więc... Kurde. Kurde. Okej, ładnie. Tutaj trzeba to tutaj zniszczyć. Okej, muszę się teraz skupić, żeby nie wpaść żadną w bombkę. I w tym krematorium, czyli tam, gdzie mamy iść, jest, zgadnijcie kto? Pan Ben, Ben, Benjamin, Benjamin Travis. No. Idziemy i to jest koniec. Pięknej, piękne zwieńczenie pięknej trylogii. Aha! Zapomniałem o ładunkach, żeby podnieść ładunki wybuchowe. I... No i koniec dziada. Misja wykonana. Pięknie. Tak się kończy ta gra.
Nigdy tego nie rozumiałeś, ty łysy skurwysynu. Miała zostać zabójcą tak jak ty! Miało być tak pięknie. Powiedz, zabiłeś ją? Diana naprawdę nie żyje?
Nigdy się nie dowiesz.
Hitman Absolution. Rozgrzeszenie, gdyż Hitman przez całą tą grę robił coś w słusznej sprawie. Chronił Lizę i
Diana?
Zrób to, co musisz.
gratuluję.
Doskonała robota, czterdzieści siedem. Pieniądze zostały przelane na twoje konto. Witamy z powrotem. I dziękuję.
Dziękuję. Ja też dziękuję. Nie muszę kończyć odcinka, gdyż wystarczy dam kontynuuj i proszę.
Kim jesteś? Naprawdę chcesz wiedzieć? Bo mogę ci pomóc go znaleźć. <laughs> Oczywiście nie za darmo.
Koniec. Koniec. Dziękuję każdemu. Dziękuję grze. Dziękuję sobie, że dałam radę nakręcić to. I naprawdę dziękuję każdemu, kto oglądał tą serię. Dziękuję grze, gdyż naprawdę była świetną grą dla mnie. Może nie dla każdego, ale dla mnie była świetna. Dziękuję naprawdę każdemu sobie za to, że dałam, chciałem nakręcić tą serię i, i opłacało się, bo gra dla mnie naprawdę była świetna. Więc z całego serca dziękuję każdemu. No i zapraszam do oglądania kolejnych serii, do subskrybowania, lajkowania, do subskrybowania mojego kanału, komentowania i lajkowania wszystkich filmów. Dziękuję za wszystko na razie. Na razie to byłem ja, Behemoth. Cześć.